Witajcie bardzo serdecznie, z tej strony Repus, oto jest Warhammer i słuchajcie, żeby nie opierdzielać tutaj, nie, nie, nie opierdzielać się i tak dalej, Imbryk, słuchaj, Imbryk mordo, bo jest sprawa. Po pierwsze, e, ja bym zerwał z, kompletnie z tobą ten e, traktacik, cyk boży, tak, i bym zerwał sobie kont-, e, kolejny traktacik i akt zdrady w cztery tury, a gościu, nawet nie wiesz jak mam wyjebane, a wiesz dlaczego?
Imrik, I was born to commune with dragons.
Bo jestem Settra unperishable i mam cię w żopie. O nie! Przegrana. No to robimy w ten sposób. Bierzemy pana i podchodzimy i Leroy Jenkins. I widzę, że jedną jednostkę tracimy. Dobra, zajebiście, mi to pasuje. Sobie zrekrutuję ją chwilę, moment. I wjeżdżamy w Imryka. Widzę tutaj ogry. Ogry, panie. Se wezmę. Ale raczej nigdy ich nie zrekrutuję prawdopodobnie. Bo... No bo kurwa kosztują. E, dobra, widzę tak, na pewno nie dojdę w tej rundzie tutaj do Antochu dalej. Ale liczę, że ładnie pójdziemy po Imryku. Pięć rund armię, co będzie istotne, e, żeby być w stanie pchać sobie dalej. Fajnie, że mamy budynki tutaj, a co to jest jałowa oaza? Przychody, o zajebiste. Ale choć, że mamy budynek militarny, dzięki czemu fajnie sobie porekrutujemy dzięki temu. Dzięki temu. I jeszcze przy okazji dzięki temu. Kurczę, w Khemri jest do budowy ta wielka piramida Setry. Ale tak ciężko mi powiedzieć, żeby to było worth it. To jest worth it poza tym doświadczeniem armii, ale jest worth it jedynie, e, gdy chyba tutaj robię armię w tej prowincji. Inaczej się kurna nie opłaca z tego, co mi się wydaje. E, I <laughs> nie wiem, czy warto to w ogóle ruszać. O nie! Imryk niszczy mi, zajmuje prowincję. A, niszczy, dobra. E, to w takim razie wiemy przynajmniej, gdzie Imryk się znajduje. Hmm. Czyli go nie, nie będę naprawiać w tej rundzie na pewno ten bagar, ponieważ e, no to mi by nic nie dało, to by nie dało nic. Tutaj się ustawmy na granicy, bo prawdopodobnie, znaczy, kurczę, nie wiem, czy jak Imryk widzi, że podchodzimy, to czy zaatakuje jeszcze raz, czy pójdzie w obronę.
A waste of time.
Ale wolę ryzykować, czy wolę nie ryzykować, że zaatakuje. Dlatego się uzbrojmy jeszcze na spokojnie. I zaraz sobie pójdziemy tam na niego. Nie zaatakował, a wręcz ustawił się defensywnie, a my mamy odrodzone jednostki. Sięgniesz, mordo? O zajebiście. Okrąż. I podejdziemy drugą i liczmy, że to starczy. Bo no w sumie są dosyć trochę odrodzone, z tymi szkieletorami to wygląda różnie. Wait, zanim podejdziesz, stój jeszcze. Czy jakieś sławne regimenty? Tak, jest jeden sławny regiment. Więc szkieletory sobie połączę.
Weź połącz nawet tak i zrekrutujemy sobie sławny regimencik. Wzmocni mi to armię. Liczę, że starczy, okej. Okej, bez straty, a nawet mamy taki sztandar w ogóle. Więc przyjdziemy sobie temu panu na przykład. I Setrą, i fajnie, że Setrą, bo dzięki temu mamy e, traita Imryka. E, pokonaliśmy Imryka.
You do not belong here.
E, co dostanie Settra za pokonanie Imryka? Premia przeciwko dużym przeciwnikom, odporność na ogień. No to pierwsze wydaje się jakoś worth it. To drugie tak średnio. Ale okej, niech będzie, nie ma co narzekać. Bagar mogę sobie naprawić teraz. Cyk, cyk, a Antoch sobie rozbuduje, bo why not, bo mogę mnie stać. I zaraz sobie pójdziemy tak, tak, a tutaj będę miał kolejną księgę Nagasza. Tylko się obawiam, że to chyba jest ten ziomek. I będzie potrzebna rekrutacja kolejnej armii. Tutaj mamy jedną, tu mamy kolejną i tu mamy cztery będziemy mieli łącznie. Będzie trzeba prawdopodobnie do Lustrii płynąć koniec końców. Leszka nam tu spierdzielił z tej równiny kłów, ale skorzystamy z tego i po prostu wjedziemy w takim razie. Zastanawiam się w sumie, bo mam takie wrażenie, jakby automatyczne bitwy u Setry, czy u Setry, u tych e, królów grobowców były takie useless. To znaczy bardziej się opłaca według mnie, wyjąt... bo są frakcje według mnie, to rzeczywiście opłaca się bardziej grać ręcznie, a w których ewentualnie... O, Eshin gdzieś spotkałem. Ja to zaraz zobaczę. E, a w których automat rzeczywiście dobrze działa. I no niestety chyba Królowie Grobowców są taką frakcją, gdzie lepiej grać wszystko ręcznie. I widzę, Eshin jest niby gdzieś tu, a tu równocześnie mamy wyznawców Nagasza. Kurwa, gdzie może być ta... Jak ten polany słonecznych drzew zajmę, to mam nadzieję, że tutaj odkryję sobie, gdzie jest ta księga Nagasza. No, nie ukrywam, chętnie bym się na nią rzucił. O! Niegodni zaufania, zerwali ze mną umowę handlową. Nie ufam im już w ogóle. Skurczy bąki. No ale jak zdradzili, a tak tylko uważam, że oni zdradzili, to... O kurno, ale zajebisty. Ale zajebisty, fajnie. E, werbujemy sobie kolejnego lorda i w tej okolicy robimy sobie armię. Armię z prawdziwego zdarzenia, z prawdziwego jebnięcia. A w międzyczasie idziemy dobić Imrika tutaj. To nawet Imryka nie było w środku, sobie po prostu wchodzimy, zajmujemy. Zaraz dobijemy ostatnią armię Imryka, bo specjalnie sobie wziąłem ten zasięg. O, widzę. To nie jest chyba prowi- miasto? A jak jest, to no w tej rundzie nie zobaczę, co prawda, co się z nim dzieje.
Ach, czy jakby oni mnie ominęli jakimś cudem i poszli na równinę kłów, nawet nie widzę, jaką mają ilość dokładnie te jednostki. No, w Warhammer trzy w wielu rzeczach nie ma co ukrywać, jest taki superior co do Warhammera dwójki. Właśnie, jak zajechałem Imryka, prawdopodobnie część z was oczekuje na jakiś lore. Kim on jest, czym on jest, co on tutaj robi, dlaczego, dlaczego Imryk? A ja wam powiem, że nie mam zielonego pojęcia tak na serio. Wiem tyle co wy prawdopodobnie, czyli z gry tylko. O, jebany jakoś tutaj déjà vu zrobi i mnie minął. Natomiast powiedzmy, jedyne co wiem dodatkowo, teoretycznie, z tego co kojarzę, to on jest jakimś tam e, kandydatem też do korony. O, tutaj sieć geomantyczna chyba działa, coś ten deseń. Mm, jest jakimś kandydatem do korony e, Króla Feniksa. I to tyle, co tak na serio kojarzę. O, jaka ładna bitwa. Jaka ładna bitwa. Dobra, to nie jest tak, że tutaj w jakiejś prowincji po prostu jest ta księga Nagasza. Jest tutaj po prostu armia, która posiada księgę Nagasza. To nam troszkę ułatwia, bo tak szczerze nie chcę na razie robić ekspansji na południe w celu zajmowania ich, nawet w celu jakiejś relacji. O, oni mnie nie lubią, ale chuj z nimi. W celu jakiejś relacji mógłbym osprzedać tą prowincję, bo ona mnie gówno obchodzi. O, chyba w Warhammerze dwójce nie było opcji sprzedawania prowincji? What the fuck? Mate, what the fuck? To znaczy tak czy tak w sumie, że e, tym Setro nie mam sensu tutaj stać. Nim zaraz sobie wypłynę w cholerę. Żeby wypłynąć, to mogę tylko z okolic Sudenburga, bo tu są klify, ale nie mogę się spierdolić z klifu, na to wygląda. A nie chcę też tic-tac-toe denerwować, dlatego skorzystam z jak najkrótszej drogi po prostu, żeby popłynąć. A w sumie lądowo przejdziemy jeden... Chuj, co to się dzieje? E, Repus! To co, skaweni muszą być? Najwyraźniej, skoro oblega. Ale co mnie interesuje? Bardziej oni mnie interesują. Do których... Plądrowanie, co by mi dało? Zero. Okej. <laughs> Okay. e, tak czy tak, muszę do nich podejść. Bo oni klepnę ich od razu. No oni się obrażą. A nie będę, bo... Chociaż co oni mają w ogóle? Mm, orkowie, minotaury. Kurwa, co za połączenie. Orkowie mają minotaury normalnie. Jak ja tych skurwysynów nienawidzę, pająki, arachnoki. To jeszcze mam ten e, P T S D po graniu krasnoludami, po graniu e, Teclisem od tych kurwa pająków, jak, jak one mnie wkurwiały. <laughs> Dopiero zaczęło działać, jak odkryłem, że tą sieć Amyntoka u Teclisa i byłem w stanie zatrzymywać tych skurwysynów. Nauka beki, kurwa, nauka beki. Biorę naukę dla beki, iks de. O, tu doszło do zniszczenia. Ja bym coś podejrzewał, ale przecież oni nie istnieją. W ogóle jakby spotkali Setrę, kurwa, Skaweni, to by się tak obsrali. To byłaby walka tak jak w sumie Skavenów z Nagaszem, taka epicka. Troszkę się osram zaraz, prawdopodobnie. Jak Polacy w pierwszej minucie, kurwa, meczu. I cyk. Szlachetna porażka. Spróbujmy! Ja myślę, że Settrę muszę, kurwa, tutaj przywoływać do tej walki. Bitwa okazała się kompletną porażką, dlatego postanowiłem rozegrać tą grę od ostatniego zapisu gry, czyli od początku odcinka tak na serio na nowo. Czym ty kurwa jesteś? Matko bosko, skąd tu się tu... Kurwa, i tutaj mam dopiero generała, którym mogę zapierdalać. No dobra, jak trzeba zapierdalać, to niech zapierdala. Bo oni mnie w koniec końców wkurzył. A chuj z tymi tutaj. Ogólnie tak, każdy zrywa ze mną umowę handlową, umowę o pakt o nieagresji, coś ten deseń, coś ten deseń. Mam ich w dupie, bo jestem settra nieśmiertelny i sram im na, na nich gęstym moczem. E, słuchajcie, w takim razie cyk, cyk, wypowiedz. Teraz kurwa to wyjdzie. Pyrrusowe, biorę z automatu. Pierdolę was wszystkich. Cyk. Udało się. Urny. Uzupełnienie armii. Pieniądz daj mnie. Daj mi pieniądz. Mamy drugą księgę Nagasza i jakiś filmik. No i zajebiście napierdalać. Chociaż, czy to powiem szczerze, te filmiki dupy nie urywają, ale są spoko. No dobra, zajęliśmy się nimi. W takim razie na ultra... Kurwa, żeście drogę wybrał, debilu. E, to jest na ultra speedzie, wracamy w takim razie. No sorry tic-tac-toe, ale książka tutaj leżała. Masz, ma... Ty się morcem, kurwa, zajmij na południu i się odpierdol ode mnie, tak? E, nie masz problemy. E, coś tutaj wypadałoby fajnego zbudować. Nie wiem właśnie, czy zbierać na to. Tą wielką piramidę Setry. E, z drugiej strony, co ja zauważyłem, e, w końcu przekonałem się na własnej skórze, tak to nazwijmy, że ta gra... O, tutaj też piętnaście koła, o kurwa. E, ta frakcja, znaczy się, działa troszkę inaczej niż działają frakcje ogólnie. I widzę, że fajnie byłoby pobudować sobie ten badziew do trzeciego poziomu. Ja tutaj nie miałem opcji by zbudowania do trzeciego poziomu. Nie, bo mi brakuje kurna kilka groszy. To chyba to... Nie, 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 nie ciebie. To chyba to uzbieram na w kolejnej tej rundzie. A to dlatego, że piechoty mi z dobrej brakuje. A ona by się bardzo przydała. Troszkę też inaczej rozwinąłem postać. Niestety ruchu mi nie starczyło Setrą na pokonanie Imrika, więc pokonałem go drugim lordem. No i tak to wyszło. O, elo Teclis.
Taki, ty jesteś najebany czy co? Kurwa, mieszkasz sobie na jakichś żółwich wyspach, na kompletnym zadupiu lustrii. Załatwię was tak, że nie wskrzeszą was nawet kapłani liczów. No najebany! Teclis, you're coming short. Short? No co te elfy mają do mnie? Spierdalać. Ja tu tylko królestwo, kurwa, ustanawiam. Moje, odnawiam. A że jestem nieumarły, to co, kurwa, macie wąty? Najgorsze jest, że nie wiem, co się dzieje z tymi zielonoskórymi tutaj. A z tymi bohaterami też mamy niestety mocne ograniczenia, przez co nie możemy nimi nas nasrać na lewo i prawo. Ach, to jest problematyczne. Mogę sobie bohatera natomiast zrobić i sobie nim ponapierdalać. Ale... A weź tu zrekrutuję. Może rzeczywiście odkryję. Udało mi się odkryć, mógłbym na wyznawców Nagasza kompletnie rzucić. I pójść po tamtą księgę tutaj. I później jakoś zjeść tą całą Arabię kompletnie. Z Bretończykami. Włącznie. I też, mówię, że technologia mi się nie robi, to zaraz sobie ją porobię. E, byłbym w stanie... Jak... Dobra, są tutaj jebańce. To idziemy. I byłbym w stanie też e, pójść później na południe po kolejną księgę i srać na te całe elfy, które mi wojnę powiadają. A wiecie, dlaczego mi wypowiadają? Nie dlatego, że mam jakąś księgę Nagasza. W sumie teoretycznie przez to. Bo ta księga Nagasza, ta doczytałem, odblokowuje zasięg wzroku do regionu posiadających zasoby. I oni w ten sposób też mnie odkryli.
Asaph smiles on us.
I się wkurwili.
Do not approach me with
Bo jest, bo zaatakowałem Imrika i jestem niewypłacalny. Weź ktokolwiek, kurwa, nawiąż ze mną jakiś tutaj... No gościa, któremu chcę najebać, ma najlepsze relacje ze mną akurat.
the goddess. Armored in faith.
Śmiecie.
These lands are ours.
Z nikim handlu nie mogę wziąć.
What do you need?
No zaraz mnie kurwica strzeli.
We will see our homeland.
Noż, noż kurwa, kolejnej co będą płynąć do mnie pojebani teraz. Bo kurwa zamiast zająć się pewnie mrocznymi elfami, postanowił napierdalać się ze mną. A ty co spierdalasz, lamusie? Wracaj mi tutaj, kurwa masz pierdol. Masz tutaj, patrz, ja jestem w stanie zasięgu, cyk. Tak, sram ci na maturę. Wracaj tu, śmieciu. Jak odbiegł jebany. Jak kurwa odbiegł. Ty nie mów, nie myśl, że mi spierdolisz, śmieciu. W dupie mam wtargnięcie, ja wchodzę tam, gdzie mi się podoba. No kurwa, tu miałeś... Chuj mnie strzeli. Dobra, tak czy tak tutaj. E, popłyńmy sobie na te elfie ruiny w takim razie, żeby już nie wkurwiać tego tic-tac-toe kompletnie, że mu przechodzę przez granicę. I zaryzykujmy, że się nie... O tym zapomniałem. Fuck. O tym śmieciu. Śmieciu. Weź tą goń tą armię. <laughs> Se wypłynął ledwo na morze. No nie, no chuj nie strzeli. Przez jakiegoś kurwa imbryka. Aha.
Eltarion osobiście postanowił kurwa przypłynąć. No <laughs> nie, no kurwa, już mnie to wkurwia, no. Jeszcze jakieś orki z dupy też się pojawiły. I nie mogę tych kurwa generałów robić. I mi teraz najebie północy. I będzie znowu kurwa wczytywanie gry. Nie wiem, czy co mam tyle budowy w ogóle. Dobra, Imrek wchodzi mi kurwa na te, na piachy, to ma przejebane, przynajmniej pali się. <gasps> No chociaż jeden kurwa Eshin, zajebiście, kocham was, kaweny. Dobra, wiesz co, ork, pierdol się. Mam cię w dupie. Rób sobie co chcesz, zając się będę miał przejebane. Czy mogę inkantację zrobić? Była taka fajna in, jedna inkantacja. Chcę tą inkantację zrobić, że każdy będzie miał tutaj ee, ten, wyczerpanie. Oj, bym ci zaraz rozjebał tą sieć geomantyczną, czy co ty tam robisz. A skaweni wpływają na wir, zajebiście, rozpierdolcie im ten wir w pizdu. Dobrze, że gościu się wyczerpuje. Jak ci Eltarion kurwa oddam, jak ci popłynę na ryj tam. Mnie wkurzyłeś teraz, dobrze się męczy, niby mi podbił. No, <laughs> kurwa, nienawidzę tej gry, no. I gościu mi teraz Antok zniszczy, bo nie ma chuja, tak go mogę tylko zatrzymać. Ja pierdolę. Trójka jest o niebo lepsza w wielu kwestiach, no muszę przyznać. Też ten handel ograniczony, bo jakieś tutaj porty są i tak dalej. Ja żadnych portów nie mam obecnie, to nie mogę handlować za tymi. Może tu kurwa mogłyby spokojnie stać porty. To nie, nie mogę. <gasps> No kurwa, podszedł się napierdalać z moją armią. Zajebiście, zajebiście. I to ja rozumiem, mordo. To ja rozumiem. No to oznacza, że teraz mogę do tego Eltariona zapierdalać, ile wlezie, ile, ile kurwa fabryka dała. Wyznawcy Nagasza zostali rozjebani. Przez kogo? Dobra, przynajmniej pójdę. Jak tu jest, jest klan Eshin, to chuj, kompletnie sobie rozwalę reputację. Ale mam to w dupie, idę po tą księgę Nagasza i niech się dzieje wola, wola nieba, z nim się zawsze, zawsze zgadzać trzeba. I tak mam tak już rozjebaną tą reputację, że dramat. No dobra, Skaweni, czas rozjebać sobie reputację do końca, a później z Brytańczykami się napierdalać. Ach, gówno mnie obchodzi. Wypowiedz wojnę. Sorry, Eshin. Kompletnie czas sobie rozjebać ten. Wszystkie frakcje to potępią. No to w dupie. Oblegasz to? Oblega. Automat, coś tracę? Nic nie tracę. Dobra, trzecia księga jest moja. W sumie ona się siódma nazywa, ale jeden pies. Dobra, słuchajcie. Ten oto akcentem, czyli na e, zaczęciem napierdalania skawenów, Eshin dokładnie, e, kończymy sobie ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał, bo są dymy i będą dymy. E, widzimy się w kolejnym odcinku i teraz słuchajcie. W kolejnym odcinku są dwie opcje. To sobie zapiszę oczywiście grę w tym momencie, cyk, cyk.
W kolejnym odcinku albo widzimy się w kontynuacji tego save'a, albo zaczynam grę kompletnie od nowa. To zależy, jak wyjdzie z Eltarionem i tak dalej. W następnej rozgrywce zacznę po prostu lepiej wszystko przewidywać, bo rzeczywiście odzwyczaiłem się troszkę od tego Warhammera dwójki. No i chociażby ten handel, nie wiem, ten handel, kurwa. A dokładnie jego brak, bo nie mam portu. E, mnie irytuje. Dlatego zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. I jeżeli jakoś będzie progres i będę widział, że jest sens kontynuowania tego, to będziemy się widzieć w tym save'ie. Do zobaczenia, na razie, cześć, pa.